Nazywam się Marcin Dębek, mam czterdzieści cztery lata, jestem łomżyniakiem. E, mam żonę, dwoje dzieci. Zawodowo e, związany jestem z Pocztą Polską od dwudziestu pięciu lat. lat. Piastuję tam stanowisko kierownika działu reklamacji pocztowych.
Został pan dzisiaj zaprzysiężony. Jakie uczucia panu towarzyszyły?
Na początku był mały stres, ale wszystko dobrze poszło. E, mam świadomość tego, jakie to, jaka to jest odpowiedzialność. No, e, podniosłem rękawiczki, tak, i postaram się dobrze wypełnić e, mandat radnego.
W jakich komisjach będzie pan tutaj y, uczestniczył, tak? Na, na jakich pracach pan się tutaj skupi, jeżeli chodzi o, o Radę?
To znaczy, wybrałem cztery komisje. Pierwsza komisja e, to jest e, ochrony środowiska, gdzie zostałem wiceprzewodniczącym. Druga komisja jest finansów i skarbu miasta. Trzecia e, komisja e, to jest komisja sportu i rodziny. Natomiast czwarta komisja e, to jest Komisja Gospodarki Komunalnej.
Widzę, że pan ma na klapie znaczek Solidarności, tak? Jest, jest, jest pan członkiem aktywnym?
Tak, tak, jestem aktywnym członkiem, jestem przewodniczącym Komisji Podzakładowej N S Z Solidarność Pracowników Poczty Polskiej. Chciałbym podziękować wszystkim e, moim wyborcom, którzy na mnie głosowali z okręgu numer trzy. Na pewno was nie zawiodę. Dziękuję bardzo.